Ewangelia według świętego Marka, rozdział dziewiąty, od wiersza czterdziestego drugiego. A kto by przyczynił się do upadku jednego z tych małych, którzy wierzą we mnie, lepiej by mu było, gdyby mu u szyi zawiesić kamień młyński i utopić w morzu. Jeśli więc twoja ręka przywodzi cię do upadku, odetnij ją. Lepiej jest dla ciebie kalekim wkroczyć w życie, niż mieć dwoje rąk i trafić do miejsca wiecznej kary, w ogień nieugaszony, gdzie robak dręczyć nie przestaje, a ogień nie gaśnie. Bardzo konkretna, jasna nauka Jezusa Chrystusa, która pokazuje nam, jak bardzo Bóg chroni tych, którzy są słabi, którzy są mali w wierze, którzy są mali też wiekiem, gdy chodzi o dzieci. Bóg szczególnie ma pod swoją ochroną dzieci słabych, wdowy. I tutaj w tym kontekście właśnie Jezus mówi, gdyby ktoś doprowadził takiego małego, słabego, takiego samotnego człowieka, który jest bezradny, który jest skazany na pomoc innych, gdyby ktoś doprowadził takiego człowieka do upadku, do utraty wiary, do tego, że zwątpiłby, do tego, że zastanawiałby się, czy Ewangelia, czy wiara w Boga ma sens, to lepiej by było takiemu człowiekowi, który by zło wyrządził słabemu, małemu, żeby zawiesić mu kamień młyński i wrzucić do morza. No, bardzo surowa nauka Jezusa Chrystusa. No jak Jezus może radzić takie rzeczy, żeby kogoś takiego utopić w morzu? No i oczywiście Jezus nie nawołuje do tego, żeby ludzi drugich zabijać, tylko chce podkreślić wagę tego tematu, chce podkreślić, jak bardzo zależy mu na tym, abyśmy nie doprowadzali słabych do upadku, abyśmy nie męczyli słabych, ale żebyśmy byli dla ludzi słabych, potrzebujących, dla dzieci również, pomocą, błogosławieństwem, wsparciem, taką zachętą, by jeszcze mocniej wierzyć, taką motywacją, żeby jeszcze bardziej żyć dla Chrystusa. To jest nasz cel, nas silnych, aby tych, którzy są słabi, poprowadzić, żeby ich brzemiona wziąć na siebie, jak mówi jedno miejsce, aby wspierać ich, aby im pomagać. Gdyby było inaczej, no to właśnie Jezus używa takich słów, że lepiej byłoby wtedy takiemu, żeby zawiesić kamień młyński i utopić w morzu.
Bardzo konkretna, bardzo taka wręcz surowa nauka Jezusa Chrystusa, która absolutnie nie pozostawia nam takiej możliwości, żebyśmy ten temat zbagatelizowali. No bo skoro już takich argumentów Jezus używa i takiej rady udziela wręcz, oczywiście musimy to zrozumieć, że Jezus nie nawołuje do tego, żebyśmy jedni drugich doprowadzali do, do śmierci, ale Jezus chce pokazać, jak wielką rangę w Jego oczach mają słabi, biedni, potrzebujący, sieroty, wdowy. I dalej mówi Jezus tak, właśnie w tym kontekście, żeby nie ranić, żeby nie doprowadzać do jakiegoś załamania też psychicznego tych, którzy są wokół nas, którzy potrzebują naszej pomocy, a, a my w gruncie rzeczy moglibyśmy ich skrzywdzić. Jezus dlatego mówi dalej w taki bardzo no, kontrowersyjny sposób, jeżeli twoja ręka przywodzi cię do upadku, odetnij ją. I też Jezus nie nawołuje do okaleczania się, ale nawołuje do tego, żeby nasze ręce służyły ku temu, by błogosławić, by pomagać, by wspierać, by brzemiona jedni drugich nosić. Nasze ręce nie służą tylko nam, ale mają służyć innym. Bóg dał nam ręce, przez które chce okazywać ludziom wokół nas błogosławieństwo, miłość, pomoc, wsparcie. I to mają być twoje i moje ręce. I dlatego Jezus mówi, jeżeli byśmy naszymi rękoma doprowadzili do jakiegoś zła, gdyby nasza ręka przywodziła nas do upadku, i nie tylko nas, ale również tych, którzy są wokół nas, to lepiej, żeby odciąć tą rękę. Lepiej kalekim wejść do Królestwa Niebieskiego, niż zdrowym do piekła, do miejsca wiecznej kaźni, gdzie robak, tak jest to jest napisane, dręczyć nie przestaje, a ogień nie gaśnie. Dla Boga najważniejsze jest to, by nasze ręce służyły ku temu, by błogosławić innych. Jest też takie miejsce w Bożym Słowie, gdzie tak właśnie myślimy o naszych rękach. Do czego one służą, co nimi robimy, co dzisiaj nimi będziemy robić. Jest też napisane, abyśmy wznosili nasze ręce czyste, w prawości, w świętości. No właśnie, przecież jest takie nawołanie, które bardzo dobrze znamy, znamy: świętymi bądźcie, bo ja jestem święty.
Tu chodzi również o nasze ręce, aby były oddzielone, odcięte od złych rzeczy. Nie chodzi tutaj, żebyśmy okaleczali siebie, ale żebyśmy się odcięli od złych rzeczy, od złych jakichś rękoczynów, od tego, co kogoś może zniszczyć, zranić, aby nasze ręce służyły ku temu, by Boga uwielbiać, by wznosić je dla Bożej chwały i rzeczywiście, żeby te ręce były czyste. I ręce mają służyć ku temu, by wykonywać pewne dobre dzieła, by pracować, by z pracy naszych rąk też żyć, by nie być zdanym na czyjąś pomoc, żebyśmy byli na tyle samodzielni, na ile jest to tylko możliwe. Nasze ręce mają służyć ku dobremu, ku temu, by Bóg był uwielbiony i ku temu, by ludzie wokół nas mogli otrzymać pomoc w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Bo w imieniu Pana Jezusa Chrystusa nie mamy tylko błogosławić, dobrze mówić o innych, ale mamy też dobrze czynić. Jezus powiedział w kazaniu na górze: błogosławieni pokój czyniący. Żeby coś czynić, trzeba użyć rąk. Pokój czyniący, do nich należy Boże Królestwo. Możemy zastanowić się, jak używamy nasze ręce, dla jakich celów, co czynią nasze ręce, czy przynosi to błogosławieństwo, chwałę dla Boga, czy inni doświadczają pomocy, wsparcia. Jest też napisane, abyśmy wkładali ręce jedni na drugich, błogosławili. To mają być nasze ręce, mają być tym narzędziem w Bożych rękach, aby inni byli ubłogosławieni, aby inni mogli doświadczyć Bożej pomocy, Bożej ingerencji. Nasze ręce. Pozwólmy, by nasze ręce były narzędziem w Bożych rękach. Czego dotykają nasze ręce? Słowo Boże nawołuje nas do tego, abyśmy od wszelkiego rodzaju zła z dala się trzymali, abyśmy nie dotykali tego, co nieczyste, co nieprawe, co się Bogu nie podoba. No właśnie nawet jest napisane, dobrze jest, kiedy mężczyzna nie dotyka kobiety. Tutaj chodzi o grzech wszeteczeństwa, o niemoralność, o nieczystość seksualną. To również nasze ręce. Popatrzmy, do ilu rzeczy nasze ręce mogą być przeznaczone, do dobrych, jak i do złych. Ale to my decydujemy, co z naszymi rękoma będziemy czynić, dla jakiego celu one będą służyć. Chciałbym nawołać nas przez to słowo nauczanie Jezusa Chrystusa, abyśmy się odcięli.
Nie tyle nasze ręce odcięli, ale odcięli nasze ręce od złych rzeczy, od złych czynów, aby nasze ręce były poświęcone, były święte, były przeznaczone dla Bożej chwały i ku temu, by ludzie, którzy są wokół nas, nasza rodzina, nasi bliscy, sąsiedzi, znajomi, aby mogli przez nasze ręce otrzymać Bożą pomoc, Boże błogosławieństwo. Dziękujemy Ci, Panie, za to, że dałeś nam ręce i chcemy je używać dla chwały Twojej, dla sprawy Twojego Królestwa. Amen.